Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Kinga Kołosińska.
I Monika Brzostek.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się tutaj w Spale. Po krótkiej przerwie jesteśmy tutaj z Moniką razem. I Monia, powiedz nam może, <laughs> co robiłaś, jak cię nie było?
Co robiłam? Robiłam dużo rzeczy. Przede wszystkim zostałam mamą, także teraz intensywny dla mnie czas, bo muszę pogodzić całe boisko z, z wychowaniem syna. Ale myślę, że, że jakoś sobie nieźle dajemy radę dotychczas i Kinia, i trener, i wszyscy dookoła dużo mi pomagają. Myślę, że bez nich nie dałabym rady się odnaleźć na nowo. Eee, tyle.
No tak, wróciłaś do nas bardzo szybko. Julian ma dopiero cztery miesiące.
Cztery i pół.
Cztery i pół.
<laughs>
Ale chowa się dobrze, tak jak mówisz?
Tak, tak jest, tak jest, tak jest.
Tak.
Chowa się dobrze i, i myślę, że dobrze jest mu tutaj w Spale, wygodnie i, i wszystko mamy pod ręką, więc też nie ukrywam, logistycznie jest mi łatwiej to wszystko pogodzić. Ale Kinia też miała przerwę po sezonie malutką i też była gdzieniegdzie.
No tak, ja miałam tylko trzy tygodnie przerwy w tym roku. Cały sezon grałam z dziewczynami, z Jago i z Kasią. Raz było lepiej, raz gorzej, ale myślę, że końcówka była bardzo dobra w naszym wykonaniu i mam nadzieję, że podtrzymamy tę pasę w następnym sezonie.
To na pewno.
Dziękujemy bardzo.